Jeśli się zgubisz biegnąc po schodach, ustal, gdzie strach cię niesie. Odplącz na stopach bluszcze w ostrogach, wskrześ bieganie po lesie. Schody zbyt strome w ciemnej piwnicy, labirynt pięść żelazna. Ukryte klucze w czarnej donicy, lewa stopa niewładna. Zagubienie, zagubienie, ucieczka, schody i strach. Włącz światło, by wrócić łatwo. Zostaw ciemność i piach. Ty wszystko możesz, przymrużyć oczy, lecz nie rób tego nigdy. Nie schodź do dołu, włącz światło w nocy. Nikt nie zrobi ci krzywdy. Jeśli się zgubisz, biegnąc po schodach, otwórz oczy szeroko. Już nie uciekaj po krętych drogach, pomoc mieszka wysoko. Zagubienie, zagubienie, ucieczka, schody i strach. Włącz światło, by wrócić łatwo. Zostaw ciemność i piach. Poręcz jest na dół, poręcz do góry. Zawróć, nic nie stracone. Pod prąd nie z prądem zobaczysz chmury. W niebie zyskasz obronę. Zagubienie, zagubienie, ucieczka, schody i strach. Włącz światło, by wrócić Łatwo zostaw ciemność i piach. Poręcz jest na dół, poręcz do góry. Zawróć, nic nie stracone. Pod prąd nie z prądem zobaczysz chmury. W niebie zyskasz obronę.